Hejka kochani, witajcie na kanale Kiermasz Smaków. Dzisiaj przygotujemy nietypowy przepis, bo będzie to naleśnik z piekarnika. Potrzebne nam będzie sto sześćdziesiąt gramów mąki, czterysta mililitrów zimnego mleka, dwa jajka i dwie łyżki cukru, szczypta soli i łyżka oleju. Zabieramy się do przygotowania. Tu już mam przesiane sto sześćdziesiąt gramów mąki. Do mąki wlewamy nasze mleko, cukier, wbijamy jajka, a jeszcze szczyptę soli od razu wsypiemy. Wbijamy jajka, łyżka oleju i wszystko razem miksujemy tak jak przy normalnych naleśnikach. Blachę z piekarnika wykładamy papierem do pieczenia, przelewamy nasze ciasto na blachę. Wyrównujemy po całym papierze, po całej blaszce i wstawiamy do piekarnika nagrzanego na dwieście stopni na około osiemnaście dwadzieścia minut. Gdy nasz naleśnik wystygł, smarujemy go czym kto lubi, tak jak zwykłe naleśniki, dżemem, nutellą. Ja mam przygotowany tutaj ser biały zmieszany z cukrem i z cynamonem, więc wykładam cały ser na naszego naleśnika i kroimy naszego naleśnika na cztery paski wzdłuż i jeszcze na pół w tę stronę. I teraz każdy pasek wwijamy w rulonik. Tak przygotowane ruloniki układamy na talerzu. Zwinięte ruloniki naszego naleśnika posypujemy jeszcze po wierzchu cukrem, pudrem. I gotowe! Życzę smacznego! Jeżeli filmik Ci się podobał, daj łapkę w górę, wciśnij subskrypcję, dzwoneczek, a wtedy żaden film Cię już nie ominie. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!